Do ślubu Sylwii i Piotra pozostały dwa tygodnie. Pora zająć się wyborem tortu. Cześć, dzień dobry.
Hej!
Ej.
Słuchajcie, to jest Iga, która jest mistrzem cukiernictwa i która przygotowała dla Was propozycję tortów.
Cześć. Witajcie, cześć.
I chyba zacznę od tego środkowego. Jego głównym elementem dekoracyjnym jest bukiet kwiatów cukrowych.
Mhm.
E, dodatkowym elementem jest taka spływająca masa pomalowana barwnikiem, e, barwnikiem złotym, oczywiście jadalnym.
Bardzo fajny, mi się bardzo podoba.
Tak? Dużo ma różnych rzeczy na sobie, tak?
Mhm. Za dużo?
Kwiaty, no właśnie nie wiem.
No dobrze, to kolejny. O czym teraz, Igo?
Nie ukrywam, że to jest mój ulubiony projekt. Uwielbiamy heksany, one są teraz bardzo popularne, wyglądają pięknie. Um, oprócz tego kwiat, też ręcznie modelowany, ale zdecydowanie prostszy niż piwonie na tym pierwszym projekcie.
Mhm.
I tam jest jeszcze y, żywa roślinka, prawda?
Tak, jest żywa roślinka, jest to eukaliptus.
Ten chyba mi się podoba najbardziej.
Robi wrażenie, zdecydowanie.
Aczkolwiek jest chyba za dużo koloru czarnego trochę. Może być ciężko przemycić czarny tort na polskim weselu.
Jest jeszcze jedna propozycja, znacznie jaśniejsza, więc
Tak.
Mhm.
może jednak.
Tak, dokładnie. <laughs> Tutaj ozdobą jest faktura na bokach tortu. Są to równiutko poukładane paski wycięte z masy cukrowej. Niektóre elementy są oczywiście pomalowane na złoto.
Jak Wam się podoba?
Szczerze mówiąc, najmniej z tych trzech, jeśli o mnie chodzi.
Aha. No dobrze, czyli jakie są decyzje? Jaki tort wybieracie?
Ja bym zrobił tak.
Mhm.
Super.
Biały, czarny, czarny i paski.
Ja się zgadzam.
Super, mamy to. Tak, ekstra.
Ten ich indywidualny styl widać na każdym kroku. Nawet tort musi być zrobiony dokładnie tak, jak sobie to wymyślą. Ale to dopiero pierwsza część za nami.
O mat.
<laughs> Bo teraz przechodzimy do tej pysznej strony tortu, czyli do wnętrza.
Uuu.
Wszystkie torty, których spróbują Sylwia i Piotr, są na bazie czekolady. Różnią się dodatkami. Pierwszy jest z kajmakiem i czarną porzeczką, drugi z nutą pomarańczy i prażynką migdałową, trzeci z kremem malinowym.
Stawiam na kajmak.
Kajmak, no niech będzie kajmak.
Mamy to.
No dobrze, czyli mamy wszystko ustalone. Kolejny problem rozwiązany.